Numery 3, 4 i 13.
Jest to jedno z ważnych ćwiczeń, ponieważ podczas tego ćwiczenia policjant uczy psa puszczenia na komendę. Pies szarpie się z przedmiotem, atakuje agresywnie, jak Państwo widzicie, trzyma, nie puści do momentu, kiedy dostanie komendę puść.
Brana jest pod uwagę, jeżeli jest jednakowa ilość czasu, punktów karnych.
Czyli
ten, kto ma mniej punktów, dostaje tą Wyższą, tak.
wyższą tą.
Jest to jeden z istotnych elementów szkolenia psa, ponieważ podczas czynności policyjnych pies musi wykonywać polecenia, pomimo tego, że wcześniej prowadził walkę.
A jeżeli to jest równe, tak nie może być. Jeszcze się nie spotkałem, żeby tak.
Z jednej strony jest to zabawa, z drugiej strony, jak Państwo widzicie, jest to trudne ćwiczenie dla psa, ponieważ szarpiąc się musi wykonać polecenie ustne. Dziękujemy bardzo.